Siemano, z tej strony Oskar Macuk. Dzisiaj piąty dzień budowy pump tracka, ale nie tylko, bo dzisiaj będziemy budować jeszcze kilka innych rzeczy, a właściwie będziemy robić taki tuning, więc zapraszam. Dzisiaj będziemy montować agrotkaninę, o którą często pytaliście. Nie na wszystkie miejsca, bo jeszcze nie zagęściliśmy, ale, ale tu gdzie się da. I będziemy ją mocować takimi specjalnymi kotwami do agrotkaniny. Polecam sobie je kupić, one kosztują dwadzieścia złotych za sto sztuk i naprawdę robią, robią mega robotę. Tutaj mamy dywan, który już mamy przyczepiony właśnie na te kotwy. Więc pierwsze co, ściągamy dywan, yy, wyrównujemy lądowanie, bo trzeba pamiętać, że jak już się to kładzie, tą agrowłókninę, czy dywan, czy cokolwiek, to już powinno być to w miarę w takim kształcie, jak powinno być. Więc yy, ściągam to, wyrównuję lądowanie, ubijam, kładę dywan i tak gdzieś od połowy dywanu, nawet od dwóch trzecich puszczę tutaj agrotkaninę, żeby nam się to wszystko nie sypało. Czyli będę musiał to wygrabać, wyrównać, bo to jest dość ubite, więc tylko to wyrównam i powinno być pięknie. Odkręciłem tu ten dywan, teraz delikatnie go poodklejam, bo on się na tych kotwach trzyma. O, i pod tym jest całkiem nie najgorzej. O, o, o. Jak widać, wszystko tu jest fajnie całkiem zadbane. Tylko tyle, że trzeba to, mówię, przegrabać, ubić, bo to się fajnie zagęściło. Tu muszę trochę na czubek podsypać, ale ogólnie jest całkiem, całkiem dobrze. Tutaj mamy taką wystającą część łaty, którą mógłbym teoretycznie uciąć, ale jak tutaj włożę piłę, to mi się rozwali ostrze, bo jest piach, więc dotnę ją po prostu siekierką na wymiar. Piękna rzecz. I teraz to ładnie zasypuję, rozgrabiam, ubijam i lecimy dalej.
No.
Będziemy siedzieć oboje. Już?
No.
Dobra, więc teraz sobie zagrabię tą ziemię do góry. Tutaj pod kancik. Ładnie, żeby nam się to wyrównało. Pamiętajcie, że zawsze przed ubijaniem trzeba to rozgrabić, mimo że już jest wstępnie ubite, bo jak tego nie zrobicie, to wam się ziemia nie wymiesza i wyjdzie słabo. Więc pyk, rozgrabiam sobie to, podciągam, żeby było równo. Staram się wymieszać tą mokrą ziemię z troszkę bardziej suchą. To nie ma dużego znaczenia, że ona jest w tej chwili sucha, bo ona się i tak zagęści z czasem, bo reszta jest fajnie mokra. I teraz ta ziemia, która opada, jak widzicie, to ona ładnie nam zapełni wszystkie dziurki, które są niżej, więc robota się sama jakby robi. Pyk, podciągam. Ok.
Dobra. Teraz sobie to przyklepuję jak najmocniej. I teraz robię taki trochę oszukańczy patent, bo kładę tutaj na rogu, w sensie na kancie, taką pilśniową płytę. To jest taka płyta, jak macie z tyłu yy, szaf, to pewnie macie w jakichś takich starych rzeczach. Ona ogólnie tam cudów nie robi, ale w tym miejscu właśnie, gdzie jest kant, ona będzie przeciwdziałać temu, żeby nam się ten piach osypywał, żeby tu między deski nie wpadał. Więc to nie jest żadne rozwiązanie, ale ono troszeczkę pomaga rozwiązać kłopot tego, że nam się to ciągle osypuje. I tu trzeba pamiętać, że jak się to mocuje, to żeby to zrobić fajnie na yy, podkładki, bo jeżeli byśmy to zrobili na zwykłe wkręty, to by to po prostu się przedziurawiło, bo to jest prawie jak papier. Ok, i teraz tak jak mówiłem, duża podkładka. Celuję sobie. Pyk, lekko, niech to się trzyma, byleby po prostu nie odpadło, bo dywan i tak to wyrówna, więc to jest tylko taki dodatek. Ale jeżeli macie, to warto to użyć, szczególnie w momencie, kiedy budujecie z piachu, tak jak my tutaj budujemy. No i jakby plus jest taki, że to jest praktycznie za darmo, bo no ciężko nie znaleźć jakiejś starej szafy czy czegoś. Pewnie jakbyście poszli do sklepów takich meblowych, to oni wam tych płyt dadzą za darmo od ciula. Ale ja nie jestem zwolennikiem używania tego typu rzeczy, więc to jest jakby tylko w tej sytuacji akurat dodatek, który pokazałem wam, żebyście znali taką metodę. Ale dużo lepsze jest robienie po prostu z mocnej ziemi. Jak budujecie z dobrej ziemi albo z gliny, to nie musicie się bawić w takie rzeczy. Na szczęście ja jestem od tego, żeby wam pokazywać różne rozwiązania, a wy na ich podstawie możecie sobie sami wybrać metodę, którą zastosujecie.
No.
Dobra. Potrzebujemy teraz tak, młotek zwykły, dużego gwoździa, takiego grubego, fest, no i te nasze kotwy. I zanim zamocujemy na kotwy, musimy ten dywan wciągnąć na górę. Pamiętajcie, im twardszy dywan, tym lepszy. W sensie im bardziej taki sztywny, bo wtedy ziemia się pod nim fajnie ubija. Oczywiście, tak jak mówię, jeżeli macie dobrą glinę, to w ogóle tych rzeczy nie musicie robić w ten sposób. No ale ja niestety nie mam. Mam najgorszą ziemię, jaką chyba się da wymarzyć, bo to jest po prostu piach. Ale to nie znaczy, że to się nie da zrobić. Trzeba o tym pamiętać. Wciągam na górę. O, oczywiście rozwalę połowę podczas wciągania. Standardowo.
Zawsze zaczynamy od góry. Wsadzacie sobie. Gdybyście chcieli wiedzieć, ile to ma szerokości, to dwa i pół metra. Dobra. I teraz tak. Ustawię sobie to wstępnie, tak jak ma być. Pyk. Tu musi skręcać. Tak. Dobra. I teraz patrzę, czy wszystko mi pasuje. Bo jak już to teraz położę, to już tak zostanie. Więc tak jakby git. Jeżeli już to mocujecie tak na stałe, to dajcie trochę więcej tych wkrętów co chwilę, tak samo kotw, żeby to się trzymało, bo jak dacie tak ich za mało, to zacznie wam się to przesuwać, a jak się przesunie, to potem jest strasznie ciężko wrócić, żeby to było dobrze. Więc ja teraz tutaj w odległości około czterdziestu centymetrów będę dawał i pamiętajcie, musi być podkładka. Bez podkładki to wam się wszystko skasztani. O. Pyk. Tutaj stoję na dywanie, jak widzicie, specjalnie po to, żeby go troszeczkę naciągnąć. Znajduję tutaj krawędź. Najpierw się będę musiał przebić przez tą płytę, więc ogólnie to może być ciężko. Dlatego najpierw gwóźdź i spróbujemy, czy to przejdzie. Jak nie przejdzie, to dam niżej. O, o. O, głaz. I tu też w odstępach takich około trzydzieści centymetrów będzie spoko. O. Musicie bardzo delikatnie to wbijać, bo one są mega, mega kruche. Bo one nie są do tego stworzone raczej. Tylko ja to tak świrowo mocuję. Ale robi robotę i jest dość tanim rozwiązaniem w porównaniu do jakichś takich, nie wiem jakich. Nie? Jak widzicie, końcówkę dywanu zostawiłem tutaj, że ona lata. Nie bez powodu, dlatego że tutaj będziemy robić przejście i tu będziemy podłączać agrotkaninę. I zawsze musicie pamiętać, że jeżeli kładziecie jedną rzecz na drugą, po której będziecie jeździć, to zawsze ta rzecz jakby, która jest głębiej, musi być tak zrobiona, że jak jedziecie, to to się nie będzie podwijać, bo gdybym na to położył agrowłókninę, to jakbym tu jechał, to ona by się podwijała, nie? A jak z racji tego, że będzie pod dywanem, to się nie będzie podwijać, dlatego założyłem takie z czterdzieści centymetrów.
Więc teraz się zajmiemy tutaj wyrównaniem tego, żeby to było jako tako równe. No i położymy agrowłókninę i dopiero wtedy przymocujemy dywan razem z agrowłókniną i tutaj całość do końca. A przy okazji, oczywiście przy zabawach z młotkiem, tutaj standardowa procedura.
Hmm.
Na trzydzieści uderzeń jeden jest w palec, ale to nic. I tutaj tak samo jak widzicie też jest kicker tak zrobiony, że ta dolna płyta jest odkręcana, żeby przejście było ładniejsze, więc ja sobie ją teraz odkręcę, wsadzę agrowłókninę pod nią i docisnę płytą, przez co ona znowu nie będzie latać. To jest bardzo ważne, żeby się nie podwijało, bo jak zacznie się podwijać i tam zacznie wlatywać wiatr, to w ogóle nie będzie to trzymało wilgoci i będzie słabe. No i tak jak widzicie, jest to dość żmudna praca, ale powiem Wam, że się opłaca, jeżeli chodzi o długotrwałe funkcjonowanie hopek, ponieważ agrowłóknina ma to do siebie, że jak pada deszcz, to ona przepuszcza wodę, ale jak jest sucho, tak jak teraz, to nie wypuszcza tej wody do góry, przez co to się paruje jakby pod tym, gotuje się tak, no i się samo zagęszcza. Więc ogólnie jest spoko. Zajęło mi to czterdzieści pięć minut roboty, zrobienie tego wszystkiego. No ale efekt jest naprawdę dobry, bo, bo mówię, mega długo on będzie funkcjonował. Tutaj jeszcze mam z boku belkę, jak widzicie, to sobie zamocuję to tak, że do tej belki po prostu przykręcę na śruby z podkładkami. O, chyba nawet w ten sposób zrobię.
O, cyk. Dokręcę to. No i będzie wszystko ładnie. Idziemy robić to samo przy kłoterze. Jest ogólnie łatwiejsza, bo właściwie to nie musimy tu specjalnie filozofować, bo tu jest płasko, więc sobie tylko to wymiotę. I jedyna rzecz, która będzie tutaj ciekawa, to jest to, że jak gdzieś tutaj skończymy mieć tą agrotkaninę, to ona nie może tak po prostu leżeć na ziemi, bo gdyby tak leżała, to by się podwijała. Więc trzeba będzie zrobić tak, że ja wykopię otwór, wsadzę belkę, która będzie w poprzek do ziemi i ta agrowłóknina będzie przykleje, przykręcona do tej belki, która jest pod ziemią i wtedy będę miał pewność, że ona mi nie odleci, bo inaczej to by się podwijało, to jest słaba robota, więc zobaczycie. Teraz sobie tylko odwinę, żebym wiedział, dokąd ona ma być, albo ile mi starczy z tej rolki. Bo kupiłem tak, żeby starczyło na dwie. Taka rolka szerokości trzech metrów, trzy dwadzieścia, długości dziesięć metrów, czyli to właśnie co dzisiaj zużyliśmy, kosztuje sześćdziesiąt złotych. No razem wyszło mi z kotwami z wszystkim sto złotych, ale mówię, jest to dość dobra inwestycja, bo ona praktycznie na całe lato wystarczy, żeby to wszystko funkcjonowało. I tak jak mówiłem, tu na końcu trzeba zamocować tą mm, mgłę agrowłókninę w taki sposób, że jak będziemy zjeżdżać po niej, żeby ona się nie odwijała. Czyli znalazłem takiego kija, którego dociąłem na wymiar, na szerokość agrowłókniny. Teraz trzeba zrobić dołek, taki, żeby on tu ładnie szedł w ziemię, czyli jeszcze troszeczkę muszę go pogłębić, ale niewiele. I teraz przechodzimy do samego systemu montażu.
Pamiętajcie, żeby to wszystko było możliwie najbardziej naciągnięte jak się da. Jak to dokręcacie, czyli tu, tu podwijam, pyk, dokręcam. Podwijam, o, i dokręcam.